Trochę mi dobrze idzie, myślałem, że będzie trochę gorzej. Chociaż Adi, nie mów tego, bo zaraz gra... <laughs> No właśnie o tym mówiłem! <laughs> Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownika D W W, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Scooby Doo i Cyber Pościg. I bez zbędnego przeciągania jedziemy oczywiście dalej do poziomu numer trzy, czyli do klasycznie bossa, tym razem w prehistorycznej dżungli, gdzie zobaczmy, kogo wymyślił tym razem Wirus Widmo. Gratulacje! Mogłeś przejść tamte dinozaury, ale twoje szczęście się tutaj kończy. Chciałbym ci przedstawić mojego przyjaciela, T-Rex. Zobaczmy, jeśli dasz radę go przejść.
You can do it, Scooby. Just avoid the lava bombs and attacks from the T-Rex. Then wait for your chance and throw a pie at him. Three pies and he's out of there.
No i w sumie oczywiście zostało wyjaśnione, kto jest naszym wrogiem. Jest tutaj właśnie to e, T-Rex, czyli oczywiście największy dinozaur e, z wszechświata, oczywiście z pradawnej tej. Tylko nie rozumiem, dlaczego jest akurat taki. O właśnie, to jest właśnie nasz T-Rex. Nie mam pojęcia, dlaczego T-Rex jest tutaj różowy. Co oni chcieli zrobić śmiesznostkę, że a patrzcie, dinozaury też mogą być właśnie różowe. Takie słodkie jak cholera. No, spadaj, dobra. Oczywiście to jest ta cała sekwencja właśnie walki, że na początku będą nas wyrzucane takie kule, za pomocą oczywiście trzęsienia ziemi i my musimy tych kul unikać, ponieważ one zostawiają jakieś tam pole do manewru, gdzie musimy, gdzie nie możemy wpaść, a jeżeli wpadniemy, to oczywiście tracimy życie. I później właśnie ten T-Rex się pojawi, gdzie będzie w nas biegał. I co ciekawe, każda sekwencja jest trochę inna. W pierwszej tylko biegu, a w tej, jak widać, biegnie i rusza też ogonem. I pamiętam, że chyba w trzeciej fazie, bo nie pamiętam dokładniej, będzie biegu, nie, będzie ten, e, będzie dokładniej, a, a, za szybko trochę, a! Coś mi nie chciał rzucić, że ja tam, że uderzę ogonem, żebyśmy skoczyli, biegnie i właśnie ogon. Tu mi trochę to nie wyszło. Ale dobra, zdarzają się wpadki, można powiedzieć. Ale tak, ym, oczywiście, żeby nie było, to jest kolejny boss, który był w filmie, więc kolejny już mamy trzy z rzędu, trzech rzędów bossów, którzy... O, widzicie? Tutaj musicie skakać zdecydowanie, bo jeżeli nie skoczycie, to Scooby Doo się ten wystraszy i będzie tak chwilę stał nieruchomo, że po prostu będzie zestanowany. A tego wolelibyśmy uniknąć, bo wtedy to będzie bardzo łatwa pozycja dla niego. Dlatego robimy kolejne hopki. O, teraz? Nie, jeszcze, jeszcze raz musi być. O, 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 o. I hop, poszło. I pokonany T-Rex. Kolejny łatwy boss, chociaż wtedy to ja się zagapiłem niepotrzebnie. To jest Scooby-Doo-Doo! Zmiatamy z tych poziomów.
See, Scooby? That wasn't so hard. Grab the box of Snacks and you're on your way home.
Scooby-Dooby-Doo.
I siup, mamy to. Mamy już kolejny nasz poziom prześnięty z głowy, a Wirus Widmo pewnie się tam zastanawia, że no jak, no jak ja mam was cholera pokonać? Wy jesteście jacyś dziwni czy co? Bo nie potrafię ani w ogóle was nie chapnąć. A, ale cóż, teraz na kolejny poziom, wielkie miasto, poziom pierwszy i znowu wchodzimy w rolę kudłatego.
Okay, Shaggy, time for a little fun. Jump on that skateboard to get through this next area. But be careful, the Phantom Virus is sure to have some tricks up his sleeve.
Like you got it, Velma.
O nie, <laughs> i pamiętam ten moment. On trochę też zżerał czasu. Oczywiście o co tu chodzi, to to, że będziemy... Au, właśnie o tym mówiłem. Będziemy tu jechać skateboardem. I to jest właśnie pseudo skateboard, to jest kudłaty skok. A, widzicie? Nie mogę w ogóle ten trafić. Ja wam mówię, że nie fajnie się tym... Właśnie to jest ten przykład. Nie fajnie się strasznie steruje tym skateboardem. To jest taki kolejny psycho. Psycho, pseudo oczywiście skateboard, bo żeby to dokładnie skręcić, to trzeba bardzo dobrze to opanować, bo jak się tylko nie opanuje, to potem jest problem. Hop, hop. O, o, tu mi X nie zadziałał. Nie wiem, jakim cudem ja to przeżyłem. Dobra, checkpoint. Już wolę checkpoint. O, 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 nie odbijaj się aż tak mocno. Kurde, kudłaty hok, albo bardziej Tony kudłaty. Tony Shaggy może też być inaczej. <laughs> Proszę cię, nie rób mi tego. Nie pamiętam, czy w filmie była jazda z skateboardem, ale... No dobra, trzeba dodać to, że ten... Twórcy próbowali coś zrobić. Zgarnę tu życie? Zgarnąłem. <laughs> I on razem zareagował. Chwileczkę! Jak to chwileczkę? Nie chciałeś tego z życia? O, o Jezu! To jest tych jeden momentów, których niezbyt lubię. On się tu zatrzyma? Nie, nie zatrzymał się. A jednak zatrzymał się.
Those trash cans look pretty dangerous, Shaggy, and there sure are a lot of them. Stay on your toes.
No problem, Freddy. I'm on it.
E, beczki? E, Crash, jesteś gdzieś tam? Chyba ktoś zapomniał o, cie, o tobie. No tak, tu musimy też unikać tych beczek, ale przynajmniej to nie jest tak, że ten. Że mamy tylko jedną drogę właśnie, że na... E, no do przodu oczywiście, tylko możemy unikać ich, że w lewo i w prawo i tym podobne. O, kolejni skaterzy. Dobra, kolejne bierzemy. Zjeżdżaj stąd.
O, podwójnie? E, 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 o, nie ma. Jakie come on? To ty sobie jeździsz, jak robisz te triki. A to nie ja. Zresztą ja nawet nie umiem jechać na tym. Ja nawet nie umiem jechać na skateboardzie. Taka jest szczera prawda, no. Dobra, zbieramy kolejne poziomy. O, ja wiem, co tutaj będzie. Tu są e, tak zwane oczywiście e, gorące pary, których nie możemy dotknąć. Bo jak je dotkniemy, to oczywiście naszego kompana poparzy. Dlatego ja to ostrożnie robię. A, a kolejna plamka jakiegoś gluta typowego i kolejna plamka jakiegoś gluta. Omno. Tyle. O, a teraz to skateboardzista. Jest skateboardzista, przed chwilą byli. Breakdancerzy to są bardziej. Ale do przodu, do przodu. Super, pomyliłem tą stronę. Czyli muszę iść tam, gdzie oni niestety tańczą. A szkoda. Bo myślałem, że mogę sobie tak oszukać, przez co muszę zmarnować te ciasta. Hop, hop. A. No, dobra, dobra. Tak jest dobrze. Zastanawiam się jedno, czy im się nie kręci w głowach cały czas od tego właśnie breakdancingu, bo raczej na pewno przed tymi, przed testami oni mieli takie albo mają bardzo mocne brzuchy i tak to też wychodzi. O, koniec poziomu, super.
Look, Raggy, yummy snacks. Oh, my. They look good to me too, pal. I'm coming home.
Patrzcie, patrzcie, pierwszy raz Scooby się odezwał w wiadomości telefonicznej. Wcześniej to nikt było w ogóle, albo Kudłaty się odzywał. A przynajmniej teraz mieliśmy pierwszy raz do czynienia właśnie z ikonką samego Scoobiego. Oczywiście statystyki, nie zebrałem wszystkiego, bo tam na górze jeszcze były ten, e, życie oraz e, hamburger, ale stwierdziłem, że mam tyle tego, że po prostu nie trzeba, że można spokojnie to ominąć.
Sorry, Shaggy, you've got a little further to go. This office building is pretty creepy, and I'm picking up some strong surveillance signals. You'll have to be super careful while moving through these halls.
I don't like the sound of that.
Ani ja.
Avoid the beams from those security cameras, Shaggy. You don't want to be detected.
Like the only thing I want to detect is the way to the nearest refrigerator.
A, dobrze wiedzieć. A! Przed chwilą mi Fred powiedział, żebym unikał tego światła. A ja na niego wpadłem. A mogę ich zgładzić? Mogę. Już myślałem, że kompletnie to jest zablokowane. A. Ła! No, bierz to, dobra. To będzie ciekawe unikać tego. Lasery! Ulubione lasery! Au!
Czyli muszę chyba tu jednak trochę poczekać. A! Co jest? Dobra. Hop, hop. Dobra. Trzeba tu przyznać, te poziomy już są jednak trudniejsze. Zwłaszcza tutaj, bo trzeba jednak wyczuć dobrze czas. Zwłaszcza tego, że lecimy na ten. Na taki jakby żywioł. O, o. Zjeżdżaj stąd, dobra, nie, nie chcę cię tutaj. Zjeżdżaj, nie boję. O, wirus widmo, siemandero. Czegoś się tutaj nie spodziewałem. W czym ty nas strzelasz? Jakimiś dziwnymi płomieniami, czy czym co to jest? Ale myślisz, że... Chciałem powiedzieć, że myślisz, że mnie trafisz, a niestety trafił. Nie ma cię tutaj. O, o. Au, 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 au. O, a, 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 dobra. Może on chciał dodać właśnie ten, wirus widmo takiego ten elementu, że a myślałeś, że tak łatwo sobie przejdziesz, to? Nie, bo ja tu sobie zrobię trochę tego e, radości, że będę w ciebie strzelał. Au. Oczywiście też było. Hop, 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 hop. A, lagi nie pomagacie. Ani nawet trochę. Hop, dobra, lecimy dalej. Jeżeli tu są kolejne kamery, to będzie trochę źle, bo <laughs> jak widać, że średnio mi tak wychodzi je unikanie. I teraz bardzo chcę być chyba tutaj ten, gwiazdą. Albo bardziej to kudłaty chce być gwiazdą, że chcę pokazać się, że a patrzcie na mnie, jestem głównym zjadaczem Scooby chrupek i to na potęgę. Au! Zjeżdżaj. A, chwila! Chwila, chwila, przecież tego policjanta kojarzę. On był w filmie właśnie. Ten sam, ten sam grubiutki, który później nie wiedział, co się dzieje. Tylko że tu było odwrotnie, że on nie ten. Au! Tylko że tu nie było tak, że on chciał nas dorwać. Znaczy, chciał dorwać jak ten. W filmie, jak gdzieś się włamywaliśmy, gdzie, gdzie się... Musiałem w końcu paść na tym poziomie. Za dużo miałem szczęścia. A tutaj poszło tak i tak. A! Kurde! Nie dałem rady tego uniknąć. Widzicie właśnie, że to ciężko mi wychodzi. Ale może to i tym lepiej. Dobra, zrobię to tak tym razem. Nie chcę znowu paść. Dobra, hop. I pozwólcie, że na chwilę się uciszę. Au! Tak? Dobrze słyszeliście, to był mój nos, bo się wystraszyłem, że kurde ten. Prawie padłem. Ale tym razem nie było sygnału, nie wpadłem pod światło, więc gdzie mnie chcesz wyrzucać? Kurde, do Chicago? O, twój kolega przyszedł, to twój brat bliźniak. Cóż, to niespowite, wirus widmo go wygenerował.
You've made it this far, Shaggy. Just a little bit further and we'll get out of this place.
Velma, like, just point the way and I'm out of here.
Dokładnie tak. No ale przynajmniej tym razem było dobrze, bo ten, bo padliśmy tylko chyba dwa razy? Albo trzy razy, bo nie pamiętam dokładnie, ale jest postęp. A im dalej, to przecież powinno być tym trudniej. A jak widać się bardziej tak wyćwiczam powoli, że coraz lepiej, że dobrze, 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 bardzo dobrze ci idzie. Brawo, goddammit. <laughs> Tak, musiałem to przywołać, bo aż, no, weszło mi to w ten, w nawyk. Ale cóż, ja myślę, że klasycznie oczywiście możemy tutaj zapisać i sobie ten, zakończę ten odcinek, gdzie będzie wiadomo, co dalej robić w przyszłych odcinkach. Tak więc co, ja już się tutaj będę z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!